Ostatni gwizdek Ostrovia 1909, Ostrów Wielkopolski, Olimpia Ladies, Lewin Brzeski 2-0.
Witamy ponownie, czas na kolejne spotkanie w grupie B. Tym razem na transmisji live ujrzymy spotkanie KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim kontra FC Fross Katowice. Na to spotkanie zaprasza Państwa bardzo serdecznie Kamil Szwarc. Lada moment powinniśmy zacząć właśnie ten mecz. No i zobaczymy, co tym razem tutaj się wydarzy. Oczywiście liczymy na bardzo dużo emocji, na grad bramek, no tak naprawdę standardowo. I co, i zawodniczki lada moment będą gotowe, więc na różowo zagra drużyna FC Fross Katowice, natomiast w barwach, no powiedziałbym, biało-czerwonych zespół, drodzy Państwo, KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim. Szybciutko składy, zacznę od zespołu KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim z dwójką Emilia Chromy, czwórka Natalia Noworyta, z szóstką Maria Sokół, z numerem 8 Marzena Bogacka, z dziesiątką Katarzyna Styrno, z jedenastką Nadia Stankowska, z numerem 12 Angelika Żak, z czternastką Klaudia Chwierut, z siedemnastką Wiktoria Gzela, z numerem 18 Marta Struczyńska, z numerem 24 Natalia Wykręt i z numerem 77 Jessica Wronka. To skład zespołu KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim. Już gramy, już popatrzmy, bo będzie szansa, ale dla zespołu z Katowic.
Już od razu tutaj zrobiło się gorąco, ale niebezpieczeństwo zażegnane, ale chyba tylko na moment, chyba tylko na chwilę, bo znów tutaj FC Fross Katowice przy piłce, mały kiks. Oj, no i piłka opuściła już plac gry, więc szybko składy FC Fross Katowice z dwójką Edyta Botor, z czwórką Sabina Nowosielska, z siódemką Magdalena Mądra, z numerem 8 Roxana Fross. Zaraz poczekajmy, bo tutaj będzie znów szansa, więc rzut rożny. Na chwilę musimy poczekać, zaczekać, bo tutaj mamy rzeczy ważne i ważniejsze, drodzy Państwo. Piłka wybita, więc lecimy dalej ze składami z dziesiątką Dorota Burdzik, z numerem 13 Wiktoria Aumiller, z numerem 17 Paulina Czechowska, z 19 Joanna Kenson i numer 31 Izabela Frąckowiak. To składy obu drużyn. No i popatrzmy już na to, co zaprezentują, co zrobią tutaj zawodniczki obu drużyn. Przy piłce będzie na chwilę obecną FC Fross Katowice. Oj, ale od razu jednak złe, niecelne podanie, no na takie właśnie zagrania, na takie błędy to tutaj trzeba bardzo i to bardzo uważać, więc znów przy piłce za momencik będzie ekipa KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim. Czy możemy grać? Tak, oczywiście, możemy grać i możemy kontynuować tę grę. Jest od razu uderzenie. Nabita jednak zawodniczka z Katowic. Jeszcze raz, więc Brzezinka. Chyba czekamy na piłkę w tej chwili. Tak, już jest piłka, już jest nasza zawodniczka, już jest piłka posłana w pole karne. Aj, tak zapachniało nawet przewrotką przez chwilę. Jednak oczywiście nie udało się tego zrobić. Więc teraz jeszcze mamy jakiś gwizdek pana sędziego. Możemy grać? No pewnie, pewnie, że możemy grać. No to grajmy. Jessica Wronka przy piłce podaje dobrze do Emilii Chromy. Teraz właśnie Chromy przy futbolówce. Tam jest walka o piłkę i to nam się od razu bardzo podoba. Ponownie piłka po stronie Jessiki. Jessica Wronka uderza, ale ten strzał był ostatecznie niecelny. I zaraz grę wznowią zawodniczki z Katowic. Już od razu piłka posłana do przodu. Cały czas FC Fross Katowice, walka na lewej stronie boiska. Jednak będzie wznowienie gry z linii bocznej boiska w wykonaniu KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim.
Za moment będzie powtórka. Maria Sokół podejdzie do piłki. Ona będzie chciała zaraz zrobić coś konkretnego, czyli zobaczymy, albo będzie bezpośredni strzał na bramkę, albo podanie. Tego możemy się spodziewać. Wybrała tę drugą opcję. Zaraz powtórka oczywiście. Rzut rożny i zobaczymy, co tym razem z tego wyniknie. Jest dobre podanie i co? I słupek! Szkoda, jeszcze okazja, co tutaj się dzieje? Ależ było blisko naprawdę, no tutaj teraz Brzezinka atakuje. Brzezinka walczy. To mogło być 1-0, no i na pewno, no teraz mają czego żałować zawodniczki z Iskry. Ale tutaj gramy dalej. Tutaj cały czas będzie Brzezinka przy piłce. Jest podanie. No ale właśnie, kogo będzie piłka? Bo zawodniczki Brzezinki mówią, że to dla nich ta piłka powinna być, a zawodniczki z Katowic mówią, że piłka dla Katowic, była piłka dla Katowic. Ostatecznie futbolówka i tak opuściła plac gry, więc lada moment możemy wznowić grę. To już jest ta chwila, ten moment i zobaczymy, co tym razem wykombinują zawodniczki FC Fross Katowice. Dobrze, dobra akcja kombinacyjna, uderzenie i co? I nie ma bramki, nie ma bramki. Ja już oczami chyba wyobraźni widziałem tę piłkę w siatce. Ale naprawdę ten mecz może nam się podobać. Jest dużo akcji po jednej i po drugiej stronie. Teraz, ależ świetnie, kapitalnie zrobiła to Emilia Chromy. Chromy pędzi do przodu, zagrywa jednak niecelnie, a szkoda. Już szybciutko idziemy w drugą stronę. Błąd zawodniczki Iskry. I teraz to właśnie Iskra Brzezinka będzie przy piłce i to będzie doskonała szansa na 1-0. Złe podanie jednak złe podanie. No dobrze to chciała zrobić Wiktoria Gzela. Zabrakło jednak precyzji, zabrakło też takiej zimnej krwi i szansa dla zawodniczek z Katowic. Tak, jeszcze będzie oczywiście rzut z autu. Edyta Botor za moment wznowi grę. Botor może uderzyć i to właśnie zrobiła, ależ było blisko, naprawdę to był dobry strzał. Zabrakło jednak no troszkę precyzji, ale tutaj naturalnie no trzeba pochwalić zawodniczkę. To była naprawdę dobra decyzja. No i zabrakło przede wszystkim szczęścia, więc cały czas 0-0, ale tutaj dzieje się naprawdę dużo w tym pojedynku. To nas bardzo cieszy. Naturalnie zobaczymy, co wydarzy się dalej.
Znów dobre podanie, po raz kolejny można oddać strzał, ale chyba za ostre kąto. Zbyt ostry ten kąt, no i nie udało się. W ogóle powiedziałem za ostre kąto. Co ja mam z tym kątem? Nie wiem. <laughs> Dobra, gramy dalej, szanowni państwo, żarty za nami. Tutaj jest poważna gra. Tak, i możemy grać dalej. Zawodniczki już w tych różowych koszulkach są przy piłce. A tutaj dobrze, dobrze zachowała się Jessica Wronka, lecz przy piłce cały czas będzie FC Fross Katowice. Jest piłka posłana, no właśnie nie wiem, czy to miał być strzał, czy też podanie. No, tak jak w Ekstraklasie nazwałbym to takim centrostrzałem, a my już musimy, no właśnie, iść w drugą stronę, ale błąd, nieporozumienie w szeregach Iskry. Emilia Chromy teraz podała niecelnie, nieporozumienie w zespole Iskry i grę już mogą kontynuować zawodniczki FC Fross Katowice. Może teraz uda się stworzyć jakąś dogodną akcję i dobre podanie, ale złe jednak to przyjęcie Pauliny Czechowskiej. No ale naprawdę znów ta akcja mogła się podobać, zabrakło szczęścia. Teraz bomba z dystansu. Czy będzie poprawka? Nie, jednak nie, jednak teraz będą chciały spokojnie to rozegrać zawodniczki z Katowic. Zagranie do tyłu do Izabeli Frąckowiak. Ta już zagrywa na lewą stronę boiska. Znów dobry pomysł, natomiast do piłki nie doszła Paulina Czechowska. Już KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim. Ta drużyna będzie cały czas przy piłce. Już do futbolówki podchodzi, jak widzę, Wiktoria Gzela. Wiktoria Gzela jeszcze raz może przymierzyć. Jest taka próba przewrotki, to wyglądało naprawdę dobrze. No ale jednak bramki z tego, drodzy Państwo, nie ma. Gola nie ma, ale postarała się tutaj Jessica Wronka, naprawdę to trzeba jej przyznać, to trzeba powiedzieć, ależ teraz błąd, mamy zamieszanie. Przez moment pusta bramka, ale nie wykorzystały tego piłkarki z Katowic. Wronka. Wronka, jest dobre podanie, jednak nie, jednak to podanie już przechwycone, zablokowane. No ale jeszcze wznowimy grę za moment, zaraz z linii bocznej. I co tutaj się wydarzy? Jest uderzenie. Dobrze zrobiła to Emilia Chromy, ale na posterunku bramkarka ekipy z Katowic, Magdalena Mądra dokładnie. A teraz już gramy, świetne zgranie, kapitalnie zrobiła to Wiktoria Aumiller.
Oj, ale teraz mały kiks się przydarzył Sabiny Nowosielskiej. Już idziemy w drugą stronę. No tradycyjnie można powiedzieć, bo tutaj raz w jedną, raz w drugą stronę. To jest właśnie soka, to jest właśnie piękno tej dyscypliny. A mamy faul teraz, tak, mamy faul. Ucierpiała zawodniczka i Iskry, i FC FOS. Ale możemy grać dalej. Tak, już zawodniczka FC Fross jest gotowa. No to lecimy dalej, szanowni państwo. Zobaczymy, co wydarzy się teraz. Jest dobre podanie, mamy walkę. I co? I co? I teraz mamy gola! 1-0! 1-0 dla FC Fross Katowice. No nareszcie się udało. Mamy bramkę. Patrzę jeszcze na numer, to chyba był numer 2, czyli Edyta Botor. I mamy koniec pierwszej części spotkania, więc to taka bramka do szatni. Można powiedzieć, 1-0 prowadzi FC Fross Katowice.
Na boisku numer 1 UKS Zarząd Głów rywalizuje z ekipą Szósty Zmysł Łódź. Na chwilę obecną nie doczekaliśmy się bramek. A na boisku numer 2 FC Fross Katowice KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim 1-0.
I drodzy Państwo, rozpoczynamy drugą część spotkania. Na razie przypomnę, FC Fross Katowice wygrywają 1-0 z KKPN Iskrą Brzezinka Oświęcim. Strzelczynią bramki Edyta Botor, a my już możemy grać dalej. I właśnie gramy dalej, i właśnie walczymy.
I zobaczymy, co wydarzy się w tych drugich 10 minutach. No tutaj trzeba naprawdę szarpać do samego końca. No ale tak szczerze, to mogła się podobać ta pierwsza połowa. Oczywiście no, było bardzo dużo niewykorzystanych sytuacji. No ale co zrobić, taki jest urok Mistrzostw Polski Socca Kobiet. Ale jest walka, jest ambicja, jest determinacja, jest odwaga i to trzeba naprawdę przyznać szczerze. I to nam się oczywiście bardzo podoba. No i to jest, myślę, najlepsza definicja naszej ukochanej dyscypliny i naszych mistrzostw jednocześnie. Nawet wiatr się teraz pojawił mocniejszy, ale to nam nie przeszkadza naturalnie, możemy grać dalej, a konkretnie robią to nasze dziewczyny. Już piłka posłana na środek boiska, przypomnę raz jeszcze w różowych koszulkach zespół z Katowic, natomiast KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim gra w biało-czerwonych trykotach.
Wszystkich kibiców. Pamiątkowe koszulki.
I właśnie tu teraz Iskra będzie przy futbolówce. Jest podanie do prawej strony. No ale nieudane, już piłka przejęta, już jest strata, ale teraz no powiedziałbym taka <laughs> strata za stratą. Seria trochę takiego chaosu na boisku. Miejmy nadzieję, że zaraz ta gra tutaj się uspokoi i że zaraz znów wejdziemy na taki dobry, efektowny poziom. Będzie teraz wznowienie gry z linii bocznej boiska, drodzy Państwo. Już mamy walkę o piłkę. Dobrze to wygląda, można uderzać, ale tego na razie nie robi zawodniczka Iskry. Natomiast dobrze tutaj postarała się zawodniczka właśnie KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim. Jednak bez happy endu, bez efektu i my możemy grać dalej. Możemy grać dalej i właśnie to zaraz uczynią nasze zawodniczki. Piłka posłana gdzieś tam na środek boiska. Jest od razu walka. No i to może być okazja. Popatrzmy i co? Jest faul? Ale pytanie, nie, nie ma rzutu karnego, będzie rzut wolny, ale będzie również żółta kartka. Pierwsza żółta kartka w tym spotkaniu, w ogóle w tym turnieju, tutaj jeśli chodzi o mecze rozgrywane na boisku numer 2. Tak, mamy kartkę, żółtą kartką napomniana zawodniczka FC Fross Katowice, grająca z numerem 4 Sabina Nowosielska. A teraz już stały fragment gry, a teraz już rzut wolny, szanowni Państwo, dla Iskry. Może być tutaj naprawdę za momencik niebezpiecznie.
Popatrzmy, czy będzie bramka, czy będzie 1-1 uderzenie i co? Ależ było blisko. Naprawdę dobry strzał, to trzeba powiedzieć. Próbowała później jeszcze Natalia Wykręt, ale nie wykorzystała dogodnej sytuacji i doskonale w bramce spisała się naturalnie bramkarka zespołu z Katowic. I to właśnie teraz FC Fross Katowice przy piłce. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak, piłka już za momencik będzie przetransportowana, za momencik możemy wznowić grę. To jest ten moment, no i zobaczymy, co zrobi teraz Edyta Botor. No, było blisko. No tutaj Edyta po raz kolejny chciała zaskoczyć bramkarkę. Tym razem się nie udało, ale przypomnę raz jeszcze, iż i tak FC Fross Katowice prowadzą 1-0. 1-0. A to jest niebezpieczny wynik. Tutaj wszystko może się jeszcze wydarzyć, wszystko może się zmienić sekundy na sekundę. I patrzmy teraz. Czy to będzie po raz kolejny uderzenie? Jest na to szansa, jednak takie powiedziałbym dośrodkowanie. Tam była walka. Ale kto to uderzał? Zaraz oczywiście zobaczymy, czy był to numer 19. Chyba tak, drodzy Państwo, tak mi się przynajmniej wydawało. Czy Joanna Kęsoń? Nic z tej akcji jednak. Już idziemy w drugą stronę. Już przy piłce będzie KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim. Ale FC Fross Katowice już przejęły inicjatywę, już przejęły piłkę. Teraz piłka jest tutaj w naszym studiu, ale mamy już <laughs> drugą piłkę na całe szczęście na boisku. Ponownie Edyta Botor. Takie zagranie, powiedziałbym, niezbyt mocne. Mogło być lepsze, no ale i tak przy piłce będzie FC Fross Katowice. Chociaż ta informacja jest już nieaktualna. Teraz dobre zagranie. Tam bramkarka jeszcze tak chciała troszeczkę nabrać, powiedziałbym, zawodniczkę Iskry. Katarzynę Styrnol dokładnie. A teraz już znów zawodniczki z Katowic ruszają do boju. I lecimy w drugą stronę.
Jest dobre podanie gdzieś tam do przodu, do ataku. No ale można zadać pytanie, no i co z tego? Jeśli już jest strata, jeśli już ponownie zawodniczki Iskry będą musiały budować tę akcję od nowa, od początku. Jest dobre zagranie, walka o piłkę. Dobrze teraz, szanowni państwo, zawodniczki z Katowic. I właśnie piłka będzie po stronie FC Frost Katowice. Roxana Frost tam dobrze się zachowała. Już futbolówka posyłana w pole bramkowe. Nici z tej akcji. I również teraz. Bez efektu, bez happy endu, dobrego rezultatu ta akcja kombinacyjna, więc ponownie FC Fross Katowice przy piłce. Ależ teraz dobre zagranie, dobry strzał. Dobry, bardzo dobry strzał, jednak interweniuje bramkarka ekipy Iskry Brzezinka Oświęcim. Jeszcze czekamy na wznowienie tej gry. No ale zaraz dojdziemy do tego momentu, w którym piłka będzie w boisku. I już właśnie to jest ta chwila. Dobre podanie, ale jednak piłka znów opuściła plac gry. Nikt nie przeciął tego zagrania, co ciekawe. Możemy grać dalej, możemy walczyć, szarpać i co tam się wydarzy w narożniku? Jeszcze tutaj, ależ Iskra walczy, Iskra się naprawdę teraz spieszy. Dobre podanie, jednak nie, jednak tutaj piłka już wybita, ależ świetne teraz zagranie. No i zobaczymy, pędzą zawodniczki z Katowic, ale jednak nie, jednak teraz źle zrobiła to, drodzy Państwo, Paulina Czechowska. No ale liczą się chęci, to jest najważniejsze. Już szybciutko w drugą stronę, można uderzyć i ten strzał jest, ale broni bramkarka. Dobry strzał jednak zawodniczki Iskry. I ponownie przy piłce będzie KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim. 1-0, przypomnę, cały czas prowadzi zespół FC Fross Katowice. Ale tutaj oczywiście wszystko jeszcze jest w grze, wszystko jest możliwe, wszystko może się wydarzyć. Piłka jest w tej chwili wybita, przetransportowana na środek boiska. No jak się okazało, już poza boiskiem, poza placem gry, aczkolwiek już za kilka chwil bramkarka wznowi grę. To właśnie się teraz stało. Cały czas tutaj, no, Iskra Brzezinka Oświęcim walczy. No to może teraz się uda. Może jakiś fantastyczny strzał, kto wie.
I to uderzenie jest, ależ było blisko, naprawdę bardzo blisko. Świetne uderzenie, zabrakło po raz kolejny szczęścia, no i troszkę lepszej precyzji, więc bramki nie ma. A może teraz po drugiej stronie będzie bramka, też nie ucierpiała zawodniczka Iskry, która teraz niestety, jak widzimy, leży na boisku. Ale gramy dalej, bo to Iskra musi zdobyć bramkę, żeby doprowadzić do remisu. A gramy dalej, co ciekawe, no i to może być bramka, nie, jednak nie. A i tak mamy koniec tego spotkania, drodzy Państwo, więc to FC Fross Katowice wygrywa z KKPN Iskrą Brzezinka Oświęcim 1-0. Jedna szczęśliwa bramka Edyty Botor. I mamy zwycięstwo zespołu z Katowic. Wielkie dzięki za obecność na tym meczu i oczywiście do usłyszenia za kilka chwil.
Zabierze go ze sobą na rok. Zakończyliśmy kolejne spotkanie na boisku numer 2 FC Fross Katowice, KKPN Iskra Brzezinka Oświęcim 1-0. Mamy meldunek z boiska numer 4, Chaos Wrocław, Moto Jelcz Oława 3-0.